Rozdział trzeci. Ból konania był nieznośny. Został unicestwiony na ponad kilkanaście straszliwych sposobów jednocześnie. A każdy z nich przepełnił go tak dojmującym cierpieniem, że powitał niebyt niczym wytęsknioną kochankę. Ale śmiertelna agonia nie mogła się równać z tym, co nastąpiło potem. Nie miał ciała ani substancji. Nawet duch nie był właściwym określeniem tego, co z niego zostało. Wiedział, że istnieje, bo cierpiał. I rozumiał, że dręczący go bez ustanku ból jest karą. Zawiódł Prześwietnego, a porażka, jaką poniósł, była niewybaczalnym grzechem. Jego więzieniem była nieskończona nicość. Nic nie słyszał, nic nie widział, nie czuł nic prócz bólu. Jak długo to trwało? Dni, tygodnie, lata, wieki. Czy tylko kilka straszliwych minut? Jeśli to ostatnie, to tortury, jakim go poddano, były naprawdę potworne. Nagle, bez żadnego ostrzeżenia, ból ustał. Gdyby miał usta, krzyknąłby z ulgi i z radości. Jeszcze nigdy nie czuł takiej wdzięczności. Ale zaraz zaczął się zastanawiać, czy ta chwilowa ulga nie oznacza, że za chwilę spotka go jakaś nowa, jeszcze bardziej przerażająca tortura.
Postanowiłem cię odkupić.
Głos Boga napełnił go nadzieją i strachem zarazem. Chciał się pokłonić, ukorzyć przed nim, ale nie miał ciała, które mogłoby wykonać jakikolwiek gest.
Uznałem, że jest dla ciebie miejsce. Wejrzałem w mrok głębi twej duszy i odszukałem to, co kiedyś mi się spodobało. Uczynię to jądrem osoby, którą się staniesz. Dzięki temu będziesz znacznie potężniejszym sługą niż dotychczas.
Jego wdzięczność za ten najwspanialszy z darów nie miała granic, ale znów nie mógł jej wyrazić.
Musisz otrzymać nową postać. Lecz aby inni widzieli w tobie chwałę, jaką obdarzam i karę, jaką wymierzam, zwracam to, po czym poznają cię najlepiej.
Nagle wstrząsnęło nim wyładowanie elektryczne. Drobinki materii wpadły nagle w sam środek burzy elektrycznej, zbierając się i kondensując, ponownie tworząc substancje. Wiele z nich należało do niego, zanim został unicestwiony. I tak jak jego dusza, zostały zabrane przez Boga w chwili śmierci. Powoli, stopniowo zaczął obrastać ciałem. Nie mógł się poruszyć, nie mógł oddychać. Otaczała go ciemność, która uświadomiła mu, że odzyskuje wzrok. I kiedy po raz pierwszy od chwili śmierci zaczął naprawdę widzieć, zauważył, że jego nogi i ręce różnią się od tych, które miał wcześniej. Nogi wyginały się na wysokości kolan w tył i kończyły rozszczepionymi kopytami. Nogi, ramiona i dłonie porastało gęste futro, a palce były długie i wyrastały z nich szpony.
Czuł, że twarz nabiera obcych kształtów i że z czoła wyrastają mu zakrzywione rogi. Nic w jego nowej postaci nie przypominało mu poprzedniego wcielenia i zastanawiał się, po czym mają go poznać inni. A potem z wahaniem uniósł rękę i dotknął swoich oczu. I już wiedział, że są jego znakiem rozpoznawczym. Czuł, jak ukryta w nich siła staje się coraz potężniejsza, coraz bardziej precyzyjna z każdą mijającą sekundą. Widział teraz pasma magicznej energii odtwarzające jego osobę i widział, jak niewidzialna ręka Boga rekonstruuje jego ciało tak, by był wspanialszy niż kiedykolwiek. Obserwował dzieło Boga, nie posiadając się z zachwytu nad jego doskonałością. Patrzył, jak staje się pierwszym z nowego gatunku sług, któremu zazdrościć będą nawet inni poddani Pana. Patrzył sztucznymi oczyma z czarnego kryształu, których środek przecinały rubinowe żyłki. To po nich odgadną jego imię ci, którzy go niegdyś znali i poznają, co to strach. Lord Kur'talos Ravencrest stał przed wysokim kamiennym tronem, gdzie zazwyczaj przyjmował interesantów i spotykał się z dowódcami. Wysoki nawet jak na elfa, miał długą, pociągłą twarz przywodzącą na myśl głowę czarnego ptaka. Oczywiście kruka, którego imię nosił. Miał nawet haczykowaty nos. Broda i surowe oczy przydawały jego postaci mądrości i potęgi. Miał na sobie szaro-zielony żołnierski strój, ale jego wysoką rangę podkreślał suty złoty płaszcz i wielki hełm zwieńczony szkarłatnym grzebieniem, z którego spoglądała w dół stylizowana głowa kruka. Za tronem wisiały bliźniacze proporcje jego domu. Kwadratowe flagi barwy głębokiej purpury z białą sylwetką ptaka na środku. Proporzec domu Ravencrest stał się de facto symbolem obrońców i byli tacy, którzy wyrażali się o szlachcicu w słowach zarezerwowanych dotychczas tylko dla królowej. Ale sam Lord Ravencrest nie należał do nich i Malfurion w miarę słuchania coraz bardziej niepokoił się planowanym kierunkiem kontrataku. Jest rzeczą jasną, dowodził brodaty nocny elf, że celem natarcia musi być Zinas Shari. To stamtąd wzięły się te monstra i właśnie tam musimy uderzyć. Wśród zebranych nocnych elfów rozległy się pomruki poparcia. Odciąć wroga od źródła jego potęgi. Bez Zinas Shari, które zasiliło ich szeregi, demony, które już znalazły się w polu, z pewnością poniosą klęskę. Ravencrest nachylił się w stronę słuchaczy. Ale musimy stawić czoła nie tylko potworom z innego świata. W Zinas Shari zmierzymy się z najbardziej zdradzieckim wrogiem. Naszymi współbraćmi.
Śmierć szlachetnie urodzonym! Krzyknął ktoś z tłumu. Dokładnie. Szlachetnie urodzeni. To oni pod wodzą doradcy królowej, Lorda Xaviusa, sprowadzili na nas to nieszczęście. To oni zakosztują teraz naszych mieczy i lanc i zapłacą za swe zbrodnie. Twarz szlachcica przybrała jeszcze bardziej ponury wyraz. To oni więżą naszą ukochaną Azsharę. Teraz rozległy się gniewne okrzyki. Kilka elfów zawołało. Błogosławiona niech będzie Azshara! Światło świateł! Ktoś obok Malfuriona wymamrotał. Nawet teraz pozostają ślepi. Odwrócił się i zobaczył rudowłosego maga Ronina. Choć o stopę niższy od elfów, dziwny przybysz był od nich potężniej zbudowany i równie dobrze mógł być wojownikiem, jak i mistrzem magii. Jedyny człowiek wśród nich. Jedyny człowiek w ogóle, na ile Malfurion się orientował. Budził zainteresowanie samą swoją obecnością. Nocne elfy, wyniosłe i uprzedzone w stosunku do innych ras, traktowały go z szacunkiem z uwagi na jego moc, ale tylko nieliczne zaprosiłyby go do swego domu. A już na pewno nie otrzymałby takiego zaproszenia groteskowy osobnik stojący obok niego. Prawie tak wysoki jak Malfurion, ale zbudowany jak niedźwiedź. Przez plecy nosił przewieszony wielki obosieczny topór bojowy, który był wykonany z drewna, a mimo to lśnił, jak gdyby był ze stali.
Tych, którzy nie znają swojego wroga, czeka klęska.
Mruknął zielonoskóry wojownik. Ta filozoficzna uwaga zadawała kłam jego nieokrzesanemu wyglądowi. Broxigar, albo Brox, jak wolał być nazywany, potrząsnął głową zirytowany niezachwianą wiarą nocnych elfów w swoją królową. Cyniczny uśmiech, jakim Ronin skwitował słowa orka, tylko pogłębił zawstydzenie Malfuriona. Od razu dostrzegli to, co niewielu jego pobratymców potrafiło zauważyć. Azshara musiała wiedzieć, co się dzieje w pałacu. Gdybyście wiedzieli, czym dla nas była, wyszeptał nocny elf, zrozumielibyście, dlaczego tak trudno pogodzić się z jej stratą. To, co myślą, nie ma znaczenia. Wtrącił się stojący z przodu Illidan. Tak czy inaczej, zaatakują Zin Azshari i efekt będzie taki sam. Koniec z demonami. A co jeśli Azshara wyjdzie im naprzeciw i powie, że odebrała szlachetnie urodzonym kontrolę nad demonami? Odparował Ronin. Co jeśli każe swojemu ludowi złożyć broń, mówiąc, że to koniec walki? Co będzie, jeśli wtedy płonący legion spadnie na Ravencresta i resztę, a królowa będzie się śmiała do rozpuku z ich głupoty? Illidan nie potrafił na to odpowiedzieć, ale Brox owszem. Chwycił rękojeść sztyletu i wymamrotał pod nosem.
My wiemy o jej zdradzie. My wiemy. Dopilnujemy, żeby nie próbowała żadnych sztuczek.
Ronin przekrzywił okrytą kapturem głowę w bok, rozważając jego propozycję. Beznamiętna twarz Illidana nie zdradzała, co o tym wszystkim myśli. Malfurion zmarszczył brwi, rozdarty pomiędzy resztkami oddania Azsharze, a świadomością, że ktoś w końcu będzie musiał skończyć z królową, jeśli świat ma przetrwać tę potworną inwazję. Kiedy i jeśli nadejdzie czas, zrobimy to, co konieczne. Odparł w końcu Malfurion. Ta chwila zbliża się bardzo szybko. Do komnaty wślizgnął się Krasus. Kiedy do nich dołączył, towarzysze oniemieli. Blady, zagadkowy czarodziej poruszał się żwawo i wydawał się całkiem zdrowy. A przecież smok, którego obecność dodawała mu sił, nie mógł przebywać w komnacie. Ronin natychmiast do niego podszedł. Krasusie, jak to możliwe? Zrobiłem, co mogłem, powiedział Krasus, bezwiednie dotykając trzech drobnych blizn na twarzy. Powinieneś wiedzieć, że Korialstrasz odleciał. Choć spodziewali się tego, był to dla nich ogromny cios. Bez smoka nocne elfy były jeszcze bardziej zdane na ich małą grupkę. Po drugiej stronie pomieszczenia Lord Ravencrest kontynuował swoje przemówienie. Kiedy już tam będziemy, druga armia pod wodzą Lorda Deisdela Stareye nadciągnie z południa, biorąc ich w kleszcze. Stojący obok podwyższenia bardzo szczupły nocny elf, odziany w taką samą zbroję jak Ravencrest, ale w płaszczu wzór zielonych, pomarańczowych i fioletowych pasów, skinął mu głową. Hełm Stareye'a wieńczył długi, lśniący grzebień z futra nocnej pantery. Sam hełm zdobiła masa drobniutkich gwiazdek wysadzonych klejnotami. W środku każdej z nich była osadzona złota kula. Osobom z zewnątrz wygląd dowódcy mógł się wydać nieco jarmarczny, ale jego pobratymcy doceniali takie ozdoby. Nocny elf wyglądał tak, jak gdyby cały czas spoglądał na wszystkich z góry. Oczywiście z wyjątkiem swojego dowódcy. Deisdel Stareye bardzo dobrze wiedział, jak ważny jest dla niego sojusz z domem Ravencresta. Musimy działać szybko, to pewne. Dodał niepotrzebnie Stareye. Uderzyć w samo serce. Demony będą drżeć ze strachu przed naszymi ostrzami, błagać o litość, której nie będziemy mieli. Sięgnął do kapciucha przy pasie i wyciągnął z niego szczyptę białego proszku i wciągnął go w nozdrza. Niech niebiosa mają nas w swojej opiece, jeśli ten fircyk zostanie kiedykolwiek naszym dowódcą. Mruknął Ronin. Jego zbroja lśni tak, jak gdyby właśnie została wykuta. Czy on kiedykolwiek brał udział w wojnie? Malfurion skrzywił się. Niewiele nocnych elfów wojowało. Większość woli zostawić ten niesmaczny obowiązek lordowi Ravencrestowi oraz Księżycowej Gwardii i miejscowym siłom. Niestety to pochodzenie decyduje, kto otrzyma wysoką szarżę w czasach niepokoju. Podobnie jak u ludzi, zauważył Krasus, zanim Ronin zdążył odpowiedzieć. Uderzyć w serce i to szybko, zgodził się Lord Ravencrest. I to zanim szlachetnie urodzeni otworzą drogę kolejnym potworom.
Ku zaskoczeniu Malfuriona i pozostałych, Krasus wystąpił naprzód i ośmielił mu się przerwać. Obawiam się, że jest już na to za późno, panie. Kilka nocnych elfów oburzyło się, że ktoś nienależący do ich rasy ośmiela się przerwać szlachcicowi. Nie zważając na nie, Krasus ruszył w stronę podwyższenia. Malfurion zauważył, że mag wciąż porusza się z pewnym wysiłkiem. Cokolwiek zrobił, by nie musieć przebywać w towarzystwie smoka, nie zdołał się całkowicie uwolnić od tajemniczej choroby. Co to ma znaczyć? Co masz na myśli, czarodzieju? Krasus stanął przed Ravencrestem. To, że portal jest już otwarty. Jego słowa rozeszły się wśród zgromadzonych. Fioletowe twarze kilku elfów zbladły nagle o kilka odcieni. Malfurion nie miał im tego za złe. Nie takich wieści oczekiwali. Zastanawiał się, jak zareagują na wiadomość, że jedyny smok, który im pomagał, właśnie odleciał. Deisdel Staraj spojrzał z góry na przybysza. A ty skąd to wiesz? Poczułem emanacje. Wiem, co oznaczają. Portal został otwarty. Wyniosły szlachcic pociągnął nosem, dając w ten sposób do zrozumienia, że nie ufa takiemu wątpliwemu świadectwu. Za to Lord Ravencrest przyjął oświadczenie Krasusa z ponurym spokojem. Kiedy? Zaledwie kilka minut temu. Sprawdziłem tę informację dwukrotnie, zanim ośmieliłem się tu wejść. Pan Gawroniej Twierdzy odchylił się na oparciu tronu i zamyślił. To bardzo złe wieści. Ale powiedziałeś, że stało się to dopiero przed chwilą. Jest jeszcze nadzieja, powiedział mag, kiwając głową. Jest słaby. Czuję to. Nie będą w stanie sprowadzić zbyt wielu rzeczy naraz. A co najważniejsze, ich pan nie będzie mógł go użyć. Jeśli spróbuje, zniszczy portal. A co za różnica, czy znajdzie się tutaj, czy zostanie tam, gdzie jest. I tak będzie nimi po prostu kierował. Zapytał Staraj, znów pociągając nosem. Płonący Legion jest tylko cieniem jego straszliwej osoby. Uwierzcie, że nie wszystko będzie stracone, choćby każdy demon, któremu służy, przeszedł przez portal. Ale jeśli zabijemy je wszystkie, a on wkroczy do naszego świata, nie zostanie nam nawet iskierka nadziei. Po jego słowach zapadła cisza. Malfurion zerknął na Ronina i Broxa. Ich miny potwierdzały słuszność przestróg Krasusa. To niczego nie zmienia, oznajmił raptownie Ravencrest. Stanął przed słuchaczami ze stanowczą miną. Zin Azshari tym bardziej powinno być naszym głównym celem. Czekają tam na nas portal i nasza ukochana Azshara, więc tam pomaszerujemy. Nocne elfy poparły go niemal natychmiast. Tak dużym zaufaniem darzyły swojego dowódcę. Tylko nieliczni mogli się pochwalić równie doskonałą reputacją jak Lord Ravencrest. Potrafił zjednoczyć lud pod swoim sztandarem prawie równie skutecznie jak królowa.
Wojownicy są już gotowi do wymarszu. Czekają tylko na naszą decyzję. Zezwalam wam wszystkim na opuszczenie twierdzy i przygotowanie własnych oddziałów. Przed końcem jutrzejszego dnia ruszymy na stolicę. Ravencrest uniósł wysoko opancerzoną pięść. Za Azsharę! Za Azsharę! Za Azsharę! Zawtórowały mu pozostałe nocne elfy, nie wyłączając Illidana. Malfurion wiedział, że jego brat zawtórował im, ponieważ został niedawno osobistym czarodziejem szlachcica. Cokolwiek Illidan sądził o królowej Azsharze, nie miał zamiaru ryzykować utraty swojej nowej pozycji. Oficerowie prawie wybiegli z komnaty. Tak szybko chcieli wrócić do swoich żołnierzy. Kiedy wylewali się na korytarz, Malfurion dziwował się zmienności swego ludu. Jeszcze przed chwilą biadali nad odtworzeniem portalu, a teraz zachowywali się tak, jak gdyby w ogóle się tym nie przejęli. Ale nawet jeśli o tym zapomnieli, Ronin i Brox pamiętali. Kręcili głowami, a rudowłosy czarodziej mruknął. To nie wróży nic dobrego. Wasi ludzie nie zdają sobie sprawy, co ich czeka. Czy mają inny wybór? Musisz ponownie rozważyć wysłanie posłańców, panie, powiedział nagle Krasus. Czarodziej wciąż stał przed lordem Ravencrestem, któremu towarzyszyło już tylko dwóch ponurych gwardzistów i Desdel Staraj. Krasus stanął jedną stopą na podwyższeniu. Malfurion nigdy go jeszcze nie widział w takim stanie ożywienia. Wysłanie posłańców? Zadrwił Staraj. Żartujesz chyba. Rozumiem twój niepokój, odparł ich gospodarz. Ale jeszcze nie upadliśmy tak nisko. Nie obawiaj się, mistrzu Krasusie. Odbijemy Zin-Azshari i odetniemy portal. Obiecuję ci to. Poprawił hełm. A teraz myślę, że obaj musimy się przygotować do wymarszu. To powiedziawszy, szlachcic wymaszerował z komnaty, jak gdyby już zwyciężył, a Staraj i gwardziści za nim. Illidan dołączył do swojego patrona, zanim oddalił się na dobre. Krasus patrzył za odchodzącym Ravencrestem z niezbyt przyjaznym wyrazem twarzy. Do czego próbowałeś go przekonać? Zapytał Ronin. Do kogo miał wysłać posłańców? Próbowałem, na próżno jak się okazało, przekonać go, żeby poprosił o wsparcie krasnoludy i inne rasy. Inne rasy? Wybuchnął Malfurion. Gdyby Krasus zapytał go wcześniej o zdanie, młodzieniec natychmiast spróbowałby mu wyperswadować nawet sugerowanie czegoś takiego panu Gawroniej Twierdzy. Nawet gdyby cały Kalimdor był oblężony, a liczba ofiar szła w setki, a nawet tysiące zabitych, żaden lord nie zniżyłby się do myśli o szukaniu pomocy u innych ras. Większość nocnych elfów traktowała krasnoludy i im podobne istoty jak coś tylko trochę lepszego od robactwa. Tak, i widzę po wyrazie twojej twarzy, że próba porozmawiania z nim o tym później będzie równie daremna.
Sam wiesz, jak trudno było przekonać krasnoludy, orki, elfy i ludzi do współpracy w naszych stronach. Zauważył Ronin. Nie mówiąc już o tym, jak trudno było przekonać różne frakcje i królestwa wewnątrz tych grup, aby sobie zaufały. Krasus kiwnął głową ze znużeniem. Nawet moi pobratymcy nie są wolni od uprzedzeń. Jeszcze nigdy nie był tak bliski wyjawienia, kim naprawdę jest. Ale Malfurion nie naciskał. Jego ciekawość tożsamości sojusznika była niczym w porównaniu z zagładą, jaka ich potencjalnie czekała. Nie powiedziałeś im o odlocie smoka, przypomniał. Lord Ravencrest wie o tym. Wysłałem mu wiadomość, gdy tylko Korialstrasz obwieścił mi swoją decyzję. Ronin zmarszczył brwi. Nie powinieneś był mu na to pozwolić. Martwi nas pewna sprawa dotycząca smoków. Ciebie też powinna. Krasus spojrzał znacząco na drugiego maga. W końcu Ronin kiwnął głową.
Co robimy?
Zapytał Brox.
Walczymy razem z nocnymi elfami?
Nie mamy wyboru, odpowiedział Ronin, zanim Krasus zdążył się odezwać. Znaleźliśmy się w pułapce. Sytuacja skomplikowała się do tego stopnia, że nie możemy nie wziąć w niej czynnego udziału. Wpatrzył się głęboko w oczy starszego maga. Nie możemy stanąć z boku. Nie, nie możemy. Już na to za późno. Poza tym nie mam zamiaru czekać na pojawienie się zabójców dybiących na moje życie. Będę się bronił. Ronin kiwnął głową. A więc ustalone. Malfurion nie rozumiał wszystkiego, co mówili, ale domyślił się, że to koniec jakiegoś długiego, zaciętego sporu. Najwyraźniej, bez względu na to wszystko, co zrobił do tej pory dla nocnych elfów, Krasus wciąż miał wątpliwości, czy powinien im pomagać. Druid uznał to za paradoks, zważywszy na ogromny wysiłek, jaki przybysz włożył w przekonanie Lorda Ravencresta, aby porozumiał się z krasnoludami i taurenami. Nagle dotarło do niego, że wszyscy postanowili dołączyć do wojsk maszerujących na Zin-Azshari. Wyzbywszy się ostatnich wątpliwości, Malfurion uświadomił sobie, że jest jeszcze jedna osoba, z którą musi porozmawiać, zanim wyruszą. Nie mógł opuścić Suromaru bez zobaczenia się z nią. Muszę iść, poinformował ich. Muszę coś załatwić. Musiał się zarumienić, bo Krasus kiwnął uprzejmie głową, dodając: Przekaż jej proszę moje pozdrowienia. Tak, oczywiście. Ale kiedy miał już minąć starszego maga, ten złapał go za przedramię. Nie broń się tak przed uczuciami, młodzieńcze. Są częścią twojego powołania, twojego przeznaczenia. Będą ci bardzo potrzebne w nadchodzących dniach. Tym bardziej, że on z pewnością już tu jest. Tu? Ronin zmarszczył brwi. Kto? Co jeszcze zataiłeś przed nami? Ja tylko wyciągam wnioski, Roninie. Widziałeś tę bestię Manrota dowodzącą legionem, kiedy demony wyruszyły z miasta. Wiesz, że pomimo jego obecności zdołaliśmy odciąć nie tylko portal, ale poważnie osłabić armię demonów. Pokonaliśmy Manrota, wiem. Zrobiliśmy to też u siebie.
Oczy Krasusa miały dziwny wyraz, który znów wzbudził niepokój Malfuriona. W takim razie powinieneś też pamiętać, co się wydarzyło, gdy go pokonaliśmy. Nocny elf zobaczył, że Ronin zbladł. Brox też wyglądał na zaniepokojonego, ale reakcja orka bardziej przypominała jego własną. Brox rozumiał, że zaraz dowiedzą się czegoś strasznego, ale nie wiedział jeszcze czego. Archimond. Człowiek wyszeptał to imię tak cicho, jak gdyby martwił się, że ten, który je nosi, mógłby go usłyszeć.
Archimond.
Powtórzył Brox, pojmując wszystko. Chwycił rękojeść sztyletu, wodząc oczyma na boki. Kim jest Archimond? Zapytał Malfurion. Samo brzmienie tego imienia wywoływało u niego niesmak. Odpowiedział mu Ronin z szeroko otwartymi oczyma i ustami wykrzywionymi zaciekłą nienawiścią. Tym, który zasiada po prawicy pana Płonącego Legionu.